Chcę podziękować tu w imieniu nas wszystkich za wszystkim wyborcom, którzy wierzą, wierzyli i mam nadzieję będą wierzyć w Prawo i Sprawiedliwość.
Chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim jeleniogórzanom, wszystkim tym osobom, zwolennikom Prawa i Sprawiedliwości, ale też tym osobom, które zdecydowały się nas poprzeć, mnie poprzeć, ze względu na to, kim jestem, ze względu na to, jak pracowałam w Radzie Miasta i ze względu na to, jak ważne dla mnie były sprawy naszego miasta. Szczególne podziękowania, bo to są szczególne podziękowania, to będzie trochę prywatnych spraw, to moim, mojej rodzinie, moim rodzicom i mojej córce.
Mówiono, że już nas nie ma, że Prawa i Sprawiedliwości nie ma, że wyborcy się rozpieszli, że tak naprawdę to wybory te samorządowe będą naszą porażką. Okazuje się, że wręcz odwrotnie, jest to nasz historyczny sukces.
I chciałabym powiedzieć, że my mamy bardzo silną ekipę, mamy siedmiu radnych. Nie będziemy rezygnować z tych postulatów, o których mówiliśmy. Nie będziemy, <clears throat> nadal będziemy aktywnie działać w Radzie Miasta. Będziemy walczyć o to, o co chcieli, o to, na czym zależy mieszkańcom.
Powtórzyliśmy nasz wynik z roku dwa tysiące osiemnastego. Wprowadzamy ludzi kompetentnych, wprowadzamy ludzi odpowiedzialnych. Będziemy starali się w Radzie realizować te hasła, z którymi szliśmy do wyborów. To nie są hasła polityczne, to są, to są pomysły, to są plany dla Jeleniogórzan, dla Jeleniej Góry.
Mam ogromną przyjemność poinformować Państwa, że na Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość do powiatu karkonoskiego zostało oddane cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt osiem głosów, co stanowi prawie dwadzieścia dwa procent wszystkich ilości głosów. Wprowadziliśmy czterech radnych. Nie jest to może wynik przygna-, przygniatający nas ze szczęścia i, i wielki, ale w powiecie karkonoskim każdy wynik oddany na polską prawicę jest ważny. Deklarujemy pomoc, deklarujemy współpracę ponad podziałami, natomiast będziemy pilnować i będziemy dbać o Polskę.
Jedno wielkie słowo dziękuję, bo faktycznie nasi wyborcy nie zawiedli. W bardzo trudnym dla nas regionie, sub, subregionie jeleniogórskim, bo udało nam się utrzymać dwa mandaty radnych, a ja osobiście uzyskałem najlepszy wynik w okręgu od Lubawki po, po Zgorzelec. I na koniec jeden mój taki osobisty apel. Zwracam się do wszystkich wyborców Prawa i Sprawiedliwości, tych, którzy na mnie w szczególności głosowali. Idźcie na wybory w Jeleniej Górze, idźcie na drugą turę.